Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Wszystkie linki do omawianych przeze mnie wydarzeń znajdziecie pod filmem. Zapraszam. No i wszystko wskazuje na to, że w Norwegii razem z końcem sierpnia kończy się również lato. Tak informuje Norweski Instytut Meteorologiczny z uściśleniem, że na północy kraju temperatury zaczną spadać już teraz nawet do zera, a na południu te spadki zaczną się dopiero w okolicach piątku. Także to chyba już powoli najwyższy czas, żeby chować swoje hawajskie koszule do szafy. Kończy się lato, ale wszystko wskazuje również na to, że wkrótce skończą się rządy norweskiej premier Erny Solberg i jej partii konserwatywnej. Tak wynika z przedwyborczych rankingów, z których wynika również, że władzę w kraju fiordów przejmie Partia Pracy razem z koalicjantami. Ale po dokładniejsze omówienie i po więcej szczegółów zapraszam serdecznie do naszego artykułu. Skończyła się również długa i imponująca kariera muzułmańskiego imama z Drammen, który w wolnych chwilach kolorował swojego Facebooka treściami antysemickimi. Tłumaczył się po wyrzuceniu, że to nie on te historie o Żydach i gazowaniu wymyślał, tylko on je po prostu u siebie udostępniał. Wyrzucający go tłumaczyli i uściślali, że muzułmanie w Norwegii i tak na chwilę obecną nie mają najlepszej opinii, a takie treści i tacy ludzie tą opinię jeszcze pogarszają. Na Facebooku dzieją się również inne złe rzeczy, takie jak oszustwa, przed którymi ostrzega norweska policja. Najnowsze wygląda tak, że pisze do ciebie twój znajomy, niestety ze zhakowanego już konta, który nie jest już twoim znajomym, i mówi, że potrzebuje drugiej osoby, bo bierze udział w konkursie i prosi cię o podesłanie do niego SMS-a, którego za chwilę dostaniesz. Ty tego SMS-a wysyłasz i tak się okazuje, że to jest awaryjne logowanie do twojego konta, które już twoim kontem nie jest, ponieważ podałeś mu tego SMS-a. Także uważajmy. I cały czas pozostając na Facebooku. Facebookowa grupa Olje Brølet, czyli zajmująca się ekologią i informowaniem o złych następstwach wydobycia ropy naftowej, w ciągu 3 dni uzyskała 113 tysięcy członków. Na chwilę obecną jest już 216 tysięcy osób zainteresowanym tematem ekologii i chcących walczyć z wydobyciem ropy. Generalnie jestem mocno sceptyczny co do walki na Facebooku z czymkolwiek, jednak ta liczba naprawdę imponuje i bardzo dobrze, że tyle osób jest świadomych zagrożenia. I tą sensacyjną informacją kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego czwartkowego poranka. Trzymajcie się, dzięki, cześć!